Dzień dobry. W kolejnym odcinku podcastu Magda Gruszka, Kwadrans Psycho z cyklu Z nim o niej, z nią o nim, czyli oczami dwojga. Dzisiaj temat, który niby jest prosty, ale prowadzi do totalnych głębin psychiki. Czy trzeba mówić wszystko swojemu partnerowi? Gdzie kończy się szczerość, a zaczyna naruszenie prywatności? Dziś ponownie spojrzymy na temat oczami dwojga, co oznacza, że Robert jest dzisiaj ze mną. Cześć, Robert.
Cześć. Zapowiada się ciekawie. Czy tajemnice to już zdrada? Czy zdrowa relacja to ta bez sekretów? Czy może taka, gdzie każdy ma prawo do zamkniętego notesu i osobnego loginu do życia?
Wchodzimy w temat granic psychologicznych w bliskiej relacji, czyli dokładnie tam, gdzie zaczynają się najciekawsze kłótnie, najgłębsze traumy. Zapraszamy. W terapii poznawczo-behawioralnej często mówimy o wewnętrznych przekonaniach, które sterują naszym zachowaniem. W relacjach są dwa wielkie systemy, które czasem się zderzają. Pierwszy potrzeba więzi, czyli bliskości i bezpieczeństwa. I drugi potrzeba autonomii i samostanowienia.
Czyli bądź ze mną blisko, ale niezbyt blisko, bo wtedy się duszę, ale nie za daleko, bo się boję, że odejdziesz? Klasyka.
Tak, tylko że to nie neurotyzm, tylko biologia. Mamy w mózgu system przywiązania, aktywowany przez oksytocynę i dopaminę, ale mamy też układ odpowiadający za autonomię, jak na przykład korę przedczołową i ciało migdałowate, które potrzebuje poczucia wpływu i kontroli nad sobą.
No dobrze, to powiedz mi, Magda, mam telefon, mam wiadomości, ktoś mnie pyta, czy możesz mi pokazać i co? Jeśli mówię, wolę nie, to już coś ukrywam?
W tym przypadku nie. To może być prywatność, a nie tajemnica. W terapii poznawczo-behawioralnej zwykle pytamy, jaka jest funkcja Twojego zachowania. Czyli czy to, co robisz, służy ochronie Twojej tożsamości, czy może ochronie kłamstwa. I tu wchodzi kluczowy termin z terapii poznawczo-behawioralnej, czyli funkcja zachowania. Nie liczy się tylko, co robisz, ale dlaczego to robisz. Jeśli nie mówisz czegoś, bo boisz się reakcji partnera, to może być to unikanie i lęk przed konfliktem. Ale z kolei jeśli milczysz, bo chcesz to najpierw przetrawić, to może być po prostu zdrowa autorefleksja.
Czyli nie pokażę, bo tam mam zapisane swoje przemyślenia lub zadania na najbliższy tydzień. To prywatność. Ale nie pokażę, bo flirtuję z kimś po godzinach. To już tajemnica.
Dokładnie tak. Funkcja, intencja i emocjonalny kontekst.
A jak ktoś mówi, w prawdziwej miłości nie ma tajemnic, to?
To może znaczyć, że prawdopodobnie nie miał długiego, złożonego związku. Nie, nie, żartuję. Ale tak poważnie. Badania pokazują, że nawet w szczęśliwych relacjach ludzie utrzymują pewien poziom informacji dla siebie. I to jest zdrowe. Myślę, że nawet konieczne. Nazywamy to osobistą przestrzenią psychiczną. Podam przykład. Para 8 lat razem. I ona przypadkiem dowiedziała się, że jej partner od kilku miesięcy pisze z byłą dziewczyną. W korespondencji nie było żadnych spotkań, żadnych planów, ale była emocjonalna wymiana, której ta kobieta nie znała i o której po prostu nie wiedziała.
Czyli to mikrozdrada albo emocjonalna zdrada, bo zdrada to nie tylko seks, ale też ekskluzywność uwagi.
Zgadza się. Natomiast jej partner tłumaczył to tym, że nie chciał jej ranić. Tylko że za tym był klasyczny mechanizm unikania lęku. Nie chcę konfliktu, nie chcę konfrontacji, no i nie chcę czuć winy. A tymczasem dla tej kobiety samo niepowiedzenie jej o tym było znacznie gorsze niż sama rozmowa z tą byłą dziewczyną.
No właśnie, i tu zaczyna się pytanie najtrudniejsze. Gdzie kończy się prywatność, a zaczyna zdrada?
No tak, to pytanie, które zawsze wywołuje burzę. Czy zdrada emocjonalna to prawdziwa zdrada?
No wiesz, jak dla mnie, dopóki nie ma seksu, to nie ma dramatu. Rozmowa z koleżanką z pracy to przecież nic złego.
No tak, ale zobacz. Z perspektywy psychologicznej zdrada emocjonalna to inwestowanie energii, intymności i uczuć poza relacją. I dla wielu osób to boli bardziej niż fizyczna zdrada.
Serio? To co, jak napiszę koleżance: Dzień dobry, pięknie wyglądasz.
Jeśli robisz to codziennie i ukrywasz to przed partnerką, no to zaczyna się mikrozdrada.
Okej, rozumiem, czyli mamy zdrady mini i maxi, jak rozmiary w sklepie?
No cóż, trochę tak. Mikrozdrady to właśnie te małe kroczki, ukrywane wiadomości, polubienia, intymne żarty. One same w sobie nie rozwalają związku, ale systematycznie podkopują zaufanie.
W porządku, no to brzmi znajomo. Pamiętam historię kolegi. Pół życia pisał z byłą, ogólnie nic się nie wydarzyło między nimi, ale jak się to wydało, to jego żona uznała, że to gorsze niż seks z kimś obcym.
I dokładnie tak pokazują badania Johna Gottmana. Dla wielu ludzi zdrada emocjonalna to większe zagrożenie niż jednorazowa przygoda fizyczna, bo chodzi o więź, a nie o ciało. No i wiesz, co jest w tym wszystkim fascynujące? Że w mózgu zdradzającego i zdradzanego dzieją się zupełnie inne rzeczy.
Jak to? Mówiliśmy o mikrozdradach i zdradzie emocjonalnej, czyli da się to jakoś zmierzyć?
Oj, da się. I tu robi się ciekawie. Zdrada, czy emocjonalna, czy fizyczna, to prawdziwy neurobiologiczny rollercoaster. Wyobraź sobie, osoba, która zdradza, dostaje solidny zastrzyk dopaminy, tego samego neuroprzekaźnika, który działa, kiedy jesz czekoladę albo wygrywasz w grę.
Aha, czyli zdrada to taki fast food emocjonalny. Szybko, dużo dopaminy, a potem kac?
<laughs> No, idealne porównanie, bo do dopaminy często dochodzi też adrenalina, ten dreszczyk, że coś jest zakazane. A to razem działa jak koktajl, nagroda i ekscytacja.
No dobra, aha, a jak to się kończy?
No właśnie, zwykle kortyzolem, hormonem stresu. Kiedy musisz ukrywać, kłamać, pilnować telefonu, mózg jest w ciągłym napięciu. Długofalowo to męczy psychicznie i fizycznie.
Czyli taki podwójny rachunek. Najpierw euforia, a potem zmęczenie.
Dokładnie. A teraz druga strona. Osoba zdradzona. Tutaj włącza się ciało migdałowate, czyli alarmowy system mózgu. Partner odkrywa zdradę i nagle uruchamia się walcz albo uciekaj. Organizm wówczas reaguje niemal jak przy traumie. Stąd te objawy podobne do PTSD, czyli bezsenność, natrętne obrazy, obsesyjne myśli.
No, to mocne. To znaczy, że zdrada nie jest tylko moralnym problemem, ale zostawia ślad w układzie nerwowym.
Tak. I dlatego terapeuci często pracują z parami po zdradach, podobnie jak z osobami po traumie. Trzeba odbudować poczucie bezpieczeństwa i regulację emocji.
Czyli zdrada to taka jazda na dopaminie z kacem kortyzolowym, a partner zostaje z PTSD w pakiecie? Brzmi jak najgorszy abonament świata.
<laughs> No właśnie. I dlatego warto wcześniej zastanowić się, czy ten dreszczyk jest wart konsekwencji dla własnego mózgu i dla mózgu naszego partnera.
No dobra, czyli mówienie wszystkiego partnerowi może być ryzykowne. Ale serio, czy to nie jest trochę oszustwo?
To bardziej higiena relacji. Podam przykład. Na potrzeby sytuacji wymyślam imiona, tutaj załóżmy będzie to Asia i Tomek. Tomek miał zasadę: nie będę nic ukrywał, będę mówił wszystko. I faktycznie mówił Asi o wszystkim. O koleżance z pracy, która mu się spodobała, że sprawdza profile dziewczyn na Instagramie, czy nawet jakby to było być z kimś innym.
To brzmi jak tortura psychiczna dla Asi.
No dokładnie. I ona zaczęła czuć się nieatrakcyjna, zagrożona, a każda jego tak zwana szczerość wywoływała u niej kolejną falę niepokoju. No i tu jest sedno. Badania pokazują, że nadmierne dzielenie się prywatnymi fantazjami często nie buduje bliskości, tylko lęk i dystans.
Czyli szczerość zamienia się w taki emocjonalny granat.
No świetne porównanie. Czasem lepiej przesiać, co naprawdę ma znaczenie dla związku, bo mózg partnera nie odróżnia. To tylko myśl od to realne zagrożenie. Reagujemy tak samo, stresem i kortyzolem.
Czyli zamiast szczerego hej, podoba mi się twoja przyjaciółka, lepiej jednak powiedzieć hej, masz super energię dzisiaj.
<laughs> No dokładnie, bo szczerość nie ma być wyrzucaniem wszystkiego z głowy, tylko dobrą komunikacją, która wzmacnia więź.
Czyli prywatność nie musi być kłamstwem. Może być ochroną związku przed przeciążeniem.
Tak, myślę, że to sedno. Każdy z nas ma prawo do tak zwanego własnego wewnętrznego pokoju, ale drzwi do niego można uchylać tylko wtedy, kiedy naprawdę ma to sens dla relacji.
A tak dla równowagi, miałaś kiedyś parę, która miała mocne granice i było dobrze?
Tak, miałam kiedyś parę. On artysta, ona lekarka. Oddzielne pasje, nawet osobne pokoje. I nie, nie z powodu kłótni. Po prostu ona miała tam książki, kadzidła, medytowała i on to szanował. Dzielili się tylko tym, czym chcieli i to działało. Zaufanie nie było oparte na pełnej jawności, tylko na wzajemnym szacunku do granic. I tak myślę, że to było jedno z bardziej zgranych małżeństw, jakie widziałam.
Na podstawie tego, co powiedziałaś teraz, wyciągam wniosek, że prywatna jaskinia może wzmacniać relacje, a nie osłabiać i da się kochać, nie wiedząc wszystkiego.
Da się, bo zaufanie to nie totalna wiedza, tylko zgoda na niewiedzę bez lęku.
A może większość ludzi boi się granic, bo granice oznaczają, że nie mamy pełnej kontroli?
Oj, prowokujesz, Robert. Ale coś w sumie w tym jest. Lęk przed granicami to często lęk przed odrzuceniem, bo jak nie kontroluję, to mogę zostać sam. Ale o kontroli będzie innym razem, nie dzisiaj. A tymczasem dla Was, którzy słuchacie, mam takie mini ćwiczenie. Zatrzymajcie się na chwilę i odpowiedzcie sobie na pytania. Co jest dla mnie moją przestrzenią? Czy dzielę się z partnerem wszystkim ze szczerości, czy może z poczucia winy lub strachu? I czy to, co ukrywam, chroni mnie, czy może oszukuję drugą osobę? Nie musicie odpowiadać na głos, ale jeśli odpowiedź cię zaskoczy, to może warto o tym porozmawiać. Może nie tyle z partnerem, ale może z terapeutą?
Zawsze mnie fascynuje, że ludzie chcą być totalnie znani, ale tylko pod kontrolą. Jakby bliskość była czymś, co można zredagować.
Bo chcemy być kochani bezwarunkowo, ale też rozumiani warunkowo. I tu zaczyna się taki paradoks intymności.
A może nie boimy się tego, co druga osoba zobaczy, tylko tego, że zobaczy za dużo i nie odejdzie. I wtedy trzeba będzie żyć w prawdzie.
Oj, Robert, za głęboko. Zostawmy coś na drugi sezon.
Granice nie są po to, żeby się odgradzać, tylko po to, żeby móc się spotkać w wybranym miejscu o wybranym czasie i przede wszystkim z własnej woli.
I jak powiedział kiedyś ktoś mądry, prawdziwa bliskość to wtedy, gdy mogę nie mówić wszystkiego i nadal być kochany.
Piękne słowa. A teraz zostawiamy Was z pytaniem. Czy to, czego nie mówisz, jest Twoją granicą, czy może Twoim lękiem? Dziękujemy, że byliście dzisiaj z nami. I do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Cześć!